Będziemy wspólnie rozważać Słowo Boże z drugiej Księgi Królewskiej. Ale zanim będziemy czytać konkretne wersety, chciałbym nawiązać do istotnej myśli. Otóż historia proroka Elizeusza, jego działalność jest symbolem na naszego Zbawiciela, Pana Jezusa, w zakresie jego misji, jak również działalności cudotwórczej, którą Pan Jezus prowadził, pomagając wielu, wielu ludziom, oraz głoszenia Ewangelii, którą Pan Jezus przekazywał o Królestwie Bożym. W tej części historii z drugiej Księgi Królewskiej akurat dowiadujemy się o działalności króla Achaba, wcześniej potem jego syna, króla Jorama, który sprawował władzę przez dwanaście lat, ale okazuje się, że ani on, król Joram, ani jego matka Izabel nie okazali skruchy, mimo Bożych ostrzeżeń posyłanych przez proroka. I nadal właśnie w Królestwie Izraela panowały różnego rodzaju grzechy. Gdy Elizeusz, prorok, przybył do Damaszku, to na jego spotkanie wyszedł aramejski dowódca wojskowy Hazael. O tym mówił rozdział ósmy. I wtedy Elizeusz przekazał Hazaelowi proroctwo, że będzie nowym królem Aramu. Tak się też stało. Hazael skrycie zamordował króla Ben-Hadada i został królem na jego miejsce, a potem, zgodnie z tym proroctwem, które przekazał mu Elizeusz, zaczął prowadzić wojny z Izraelem. I pod Ramot Gileadzkim wojsko dowodzone przez Hazaela doprowadziło do zadania rany królowi Joramowi i on wycofał się do miejscowości Jezreel, aby tam się leczyć z tych ran, jakie otrzymał. Hazael nie miał za zadanie zabić króla Jorama, ale miał mu zadać ranę, miał go ranić. I król Joram pozostał przy życiu, mając tę ranę, jaką otrzymał podczas wojny. I teraz pierwszy werset z dziewiątego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej mówi nam na temat dalszego ciągu tej historii. Otóż jest napisane, że prorok Elizeusz przywołał jednego z uczniów prorockich i rzekł do niego: przepasz swoje biodra i weź z sobą ten dzban z olejem i zajdź do Ramot Gileadzkiego. Bo tam właśnie toczyła się wojna. To był rok osiemset czterdziesty pierwszy przed narodzeniem Pana Jezusa I werset drugi i trzeci mówi tak. Gdy tam przybędziesz, to są słowa Elizeusza, jakie dał polecenie temu właśnie jednemu z uczniów. Gdy tam przybędziesz, rozejrzyj się za Jehu, synem Jehoszafata, syna Nimsziego. Zajdź do niego i wyprowadź go z grona jego towarzyszy i przeprowadź go poprzez izby. Potem weź dzban z olejem i wylej na jego głowę i powiedz: tak mówi Pan, namaściłem cię na króla izraelskiego. Potem otwórz drzwi i niezwłocznie umykaj. Można by zadać pytanie, dlaczego prorok Elizeusz osobiście nie udał się, aby namaścić właśnie Jehu na nowego króla? Wszystko wskazuje na to, że chodziło o zachowanie dyskrecji. Dlatego, że Elizeusz był tak bardzo znany, że jego obecność wzbudziłaby dużą sensację tam właśnie pośród tych żołnierzy. Młodzieniec, którego posłał Elizeusz, miał po prostu po dokonaniu tego namaszczenia niezwłocznie uciekać stamtąd. I teraz od wiersza czwartego Biblia mówi tak. Poszedł więc ten młodzieniec, sługa proroka, do Ramot Gileadzkiego. A gdy tam przybył, oto przebywali tam właśnie dowódcy wojska. I powiedział: mam z tobą porozmawiać, wodzu. A Jehu rzekł: z kim z nas wszystkich? A on na to: z tobą, wodzu. Wstał więc i wszedł do gmachu. Wtedy wylał olej na jego głowę i rzekł do niego: tak mówi Pan Bóg Izraela, namaściłem cię na króla nad ludem Pana, nad Izraelem. Wytępisz ród Ahaba, twego pana, i tak pomszczę na Izabel krew moich sług, proroków, i krew wszystkich czcicieli Pana. I zginie cały ród Ahaba, bo wytracę u Ahaba wszystkich męskich potomków, zarówno niewolnych, jak i wolnych w Izraelu. I uczynię z domem Ahaba jak z domem Jeroboama, syna Nebata, oraz z domem Baaszy, syna Achiasza. Izabel zaś pożrą psy na polu w Jezreel i nikt jej nie pogrzebie. Potem otworzył drzwi i uciekł. A więc po przekazaniu tego bardzo mocnego poselstwa i po namaszczeniu Jehu na króla, uczeń prorocki natychmiast opuścił to miejsce. Możemy powiedzieć, że on przekazał nic innego jak poselstwo sądu. Jest to bardzo ciekawa analogia do czasów końca, ponieważ gdy Pan Jezus przyjdzie powtórnie, To będzie sąd nad wszystkimi, którzy prześladowali lud Boży, a w szczególności nad systemem, który symbolizowany jest przez królową Izabel. W księdze właśnie Apokalipsy mamy też Izabel, gdzie w liście do Tiatyry jest wspomniana i tam symbolizuje ten system odstępczy, system działający przeciwko Bogu. Ale wróćmy do historii. Jedenasty werset mówi tak. A gdy Jehu wyszedł do dostojników swego pana, zapytano go, czy wszystko w porządku? Po co ten szaleniec przyszedł do ciebie? A Jehu im odpowiedział, wiecie wszak, kto to jest i co mówi. A więc wyglądało na to, że ten uczeń prorocki, który przybył do Jehu, także był znany wśród ludu. A przynajmniej ci dowódcy wojskowi wiedzieli, kim on był. Na ogół postrzegano uczniów prorockich jako takich ludzi trochę dziwaków, takich troszkę nawiedzonych ludzi. Często się zdarza, że i nas też ludzie postrzegają z racji tego, że mamy odmienny styl życia, inaczej się wyrażamy, to też możemy być dla ludzi ze świata takimi dziwakami. Co wcale nie oznacza, że jest to złe zachowanie, prawda? W wersecie dwunastym i trzynastym Biblia mówi dalej tak. A oni na to: nieprawda, powiedz nam. Wtedy Jehu rzekł, tak, a tak powiedział do mnie. Tak mówi Pan, namaściłem cię na króla nad Izraelem. Wtedy oni szybko zdjęli swoje szaty i podłożyli je pod niego na samych stopniach, zadeli w trąby i zawołali: Jehu jest królem. Tak więc chociaż ci uczniowie prorocy byli uznawani za szaleńców, gdy jeden z tych szaleńców namaścił właśnie Jehu olejkiem i ogłosił go królem, to mimo wszystko uwierzyli, że było to słowo od kogo? Od Boga, że to działo się z natchnienia Bożego, że to nie była inicjatywa tylko człowieka. W czasach, gdy królowie Izraela i królowie Judy zupełnie się niczego nie spodziewali, Jehu zostaje namaszczony na nowego króla i zaczyna swoją misję, którą jemu tu przekazał Bóg. I tu jest bardzo ważna analogia na nasze czasy, na czasy końca. Dlatego, że ludzie bezbożni zupełnie nie będą się spodziewać, że nagle nastąpi powtórne przyjście Pana Jezusa, aby ukarać bezbożnych za ich złe życie, za to, że nie przyjęli ostrzeżeń do nawrócenia i po to, aby zbawić tych, którzy oczekują na przyjście Pana Jezusa. Dalej historia z drugiej Księgi Królewskiej mówi nam tak, czternasty i piętnasty wiersz.
W ten sposób Jehu, syn Jehoszafata, syna Nimsziego, uknął spisek przeciwko Joramowi. Wiemy, że Joram był następcą Ahaba i był królem, prawda? To był dwunasty rok jego panowania. Joram zaś wraz z całym Izraelem pilnował jeszcze wtedy Ramot Gileadzkiego przeciwko Hazaelowi, który walczył jako król Aramu przeciwko Izraelowi. Następnie jednak król Joram wycofał się, aby się leczyć w Jezreel z ran, jakie mu zadali Aramejczycy, gdy prowadzili wojnę z Hazaelem, królem Aramu. Jehu zaś powiedział: jeżeli się na to zgadzacie, to niechaj żaden uchodźca nie wymknie się z miasta, aby pójść z tą wiadomością do Jezreel. W tamtym momencie, w tej całej sytuacji, nie mogło być żadnych wiadomości, które mogłyby się przyczynić do ocalenia tych występnych ludzi, którzy po prostu byli skazani z powodu Bożego Sądu na zagładę. I tu jest znowu analogia na czasy końca. W czasie końca, gdy ten czas próby, czas łaski dobiegnie końca, nie będzie już więcej głoszenia Ewangelii, nie będzie można już przekazywać dobrej nowiny, nie będzie już poselstwa łaski dla tego świata. A więc teraz mamy jeszcze dogodny czas, aby przekazywać ostrzeżenie, aby ludzie się nawrócili i byli gotowi na powtórne przyjście Pana Jezusa. Popatrzmy dalej do historii drugiej Księgi Królewskiej, od wiersza szesnastego, dziewiątego rozdziału. Po czym Jehu wsiadł na rydwan i pojechał do Jezreel. Tam bowiem leżał Joram. Achazjasz zaś, król judzki, zjechał tam, aby odwiedzić Jorama. Gdy strażnik stojący na wieży w Jezreel dostrzegł poczet Jehu, który nadciągał, dał znać: widzę nadciągający poczet. Wtedy Joram wydał polecenie: wyznacz jeźdźca i wyślij go naprzeciw nich i niech się zapyta, czy przyjeżdżają w pokojowych zamiarach. Wyjechał więc jeździec na koniu naprzeciw niego i powiedział: tak mówi król, czy przybywacie w pokojowych zamiarach? Na to Jehu odpowiedział: co cię obchodzi, czy w pokojowych zamiarach przychodzę? Zawróć i jedź za mną. Więc strażnik doniósł: posłaniec do nich dojechał, ale nie wraca. Wtedy wysłał drugiego jeźdźca, a gdy ten dojechał do nich, zapytał: czy przybywacie w pokojowych zamiarach? A Jehu odpowiedział: co cię obchodzi, czy w pokojowych zamiarach przychodzę? Zawróć i jedź za mną.
A więc tak jak ci dwaj posłańcy przyłączyli się do króla Jehu, podobnie analogicznie w czasach końca wielu z tych, którzy wspierali odstępczy system, który działa przeciwko Bogu jeszcze, przyłączą się do ludu Bożego. Szczególnie gdy głośne wołanie poselstwa o powtórnym przyjściu Pana Jezusa będzie taką zachętą, taką szczególną motywacją, aby przyjąć Ewangelię. Rozdział osiemnasty Księgi Apokalipsy mówi o tym, że cała ziemia oświecona zostanie od Słowa Bożego, aby ludzie mogli podjąć decyzję. I dalej dwudziesty werset mówi tak. I strażnik doniósł królowi. Dojechał aż do nich, ale nie wraca. Sposób zaś jazdy jest taki, jak u Jehu, syna Nimsziego, gdyż jedzie jak szalony. Co się okazuje? Wiedzieli, że spośród wszystkich dowódców, których miał król Joram, tylko Jehu potrafił jeździć na koniu jak szalony. I to szczególnie było taką cechą, która go wyróżniała, prawda? Z daleka mogli się przekonać, że to Jehu. I tu jest ciekawa też analogia na czasy końca. Gdy nasz Pan, Jezus Chrystus, będzie powracał na obłokach, to także będzie rozpoznany z daleka przez Jego lud. Wszyscy go rozpoznają, nawet ci, którzy nie czekają na powrót Jezusa z taką wielką tęsknotą, jak Jego lud wierzący. I dalej czytajmy od wersetu dwudziestego pierwszego. Wtedy Joram rozkazał: zaprzęgaj. I zaprzężono do jego rydwanu i wyjechali Joram, król izraelski, i Achazjasz, król judzki. Każdy na swoim rydwanie wyjechali naprzeciw Jehu i spotkali się z nim przy polu Nabota Jezreelczyka. Gdy Joram zobaczył Jehu, zapytał: czy przybywasz w pokojowych zamiarach? A on odpowiedział: co znaczy, że w pokojowych zamiarach, skoro dotąd trwają sprośności Izebel, twojej matki, i liczne jej gusła? Inne przekłady mówią, że Jehu wypowiada do króla Jorama: skoro dotąd trwają cudzołóstwa Izebel, twej matki, i liczne jej czary. A więc jak nazwał Jehu matkę Jorama, Izebel? Jak ją określił?
Określił ją jako cudzołożnicę, jako czarownicę, no i oczywiście matka jako jego matka. I te trzy określenia występują w Księdze Apokalipsy w siedemnastym rozdziale. Jest tam właśnie proroctwo o wielkiej nierządnicy, która cudzołożyła z królami, zwodziła narody swoimi czarami i jest matką nierządnic. I tak jak robiła to właśnie królowa Izabel, także miała prześladować lud Boży. Ale wróćmy znowu do historii z drugiej Księgi Królewskiej. Wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Wtedy Joram zawrócił i zaczął uciekać, wołając na Achazjasza: zdrada, Achazjaszu! A wtedy Jehu wziął w rękę swój łuk i trafił Jorama w sam środek pleców. Tak iż strzała przeszyła mu serce, on zaś osunął się w głąb swojego rydwanu. Król Joram miał wcześniej swoją szansę, dlatego że Elizeusz wiele razy ostrzegał go, wiele razy zachęcał go do nawrócenia. Był królem przez dwanaście lat. Gdyby tylko zechciał, to mógł wprowadzić reformę i ograniczyć wpływy swojej matki Izabel i ten kult Baala, która ona ciągle preferowała. Na początku swoich rządów Joram nakazał usunąć posąg Baala, ale jak się okazało, była to taka reforma na pokaz. Świątynia Baala nadal stała i odprawiano w niej pogańskie kulty. Król Joram ciągle wykazywał niewiarę i nie pozwalał, żeby Duch Święty odrodził jego serce. A zatem przyszedł czas zakończenia łaski dla niego i przyszedł czas wymierzenia sądu. Wersety dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć mówią tak. Potem Jehu rzekł do Bitkara, swojego adiutanta: weź go, czyli Jorama, i rzuć na działkę pola Nabota Jezreelczyka. Przypomnij bowiem sobie, gdyśmy obaj, ja i ty, jechali tuż obok siebie za Achabem, jego ojcem, wtedy Pan wydał na niego ten wyrok. Krew Nabota i krew jego synów, którą widziałem wczoraj, mówi Pan, odpłacę ci na tym polu według słowa Pana. A więc kto był odpowiedzialny za śmierć Nabota? Wiemy o tym, że to król Achab i jego żona Izabel. Izabel uknuła spisek, a więc nakazała starszym w mieście Jezreel, aby wystawili fałszywych świadków, że Nabot bluźnił Bogu i królowi.
I z tego powodu Nabot został ukamienowany. Ale prawdziwą przyczyną było to, że Nabot nie chciał oddać królowi Achabowi swojej winnicy. Król Achab zamiast ukarać Izabel za ten czyn, za ten spisek, który ona uknuła, przywłaszczył sobie winnicę Nabota i wziął na siebie odpowiedzialność za morderstwo. Także synowie Nabota zostali zamordowani, aby właśnie król Achab mógł przejąć jego winnicę, aby już nie było żadnych prawomocnych spadkobierców. A Biblia mówi wyraźnie, że syn nie odpowiada za grzechy ojca pod warunkiem, że w nich nie trwa i ich nie powiela. Wiemy właśnie, że król Joram przez dwanaście lat praktycznie nic nie zrobił, aby zadośćuczynić krzywdzie, jaka spotkała Nabota i jego rodzinę. I korzystał właśnie z tej jego winnicy, tak jak wcześniej jego ojciec Achab. Tak więc Jehu rozumiał, że jest Bożym narzędziem, aby wymierzyć sprawiedliwość i sąd. Wspomniał, że był świadkiem, jak właśnie prorok Eliasz wypowiedział wyrok na Achaba. I gdyby wtedy król Achab nie pokutował w tamtym czasie, to prorok Eliasz mógłby namaścić już wtedy Jehu na króla, a Jehu wykonałby wyrok na Achabie. Ale wiemy, że Achab prosił o łaskę, pokutował i wtedy całą tą sytuację Pan Bóg przesunął w czasie, dając mu jeszcze możliwość nawrócenia. Kolejne wersety dziewiątego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej, dwudziesty siódmy, ósmy i dziewiąty, mówią o tym, że Jehu nakazał również zabić króla Judy, Achazjasza, który był obecny właśnie przy królu Joramie i również był to Boży wyrok. A więc Pan Bóg nie życzył sobie, aby królowie Judy utrzymywali te relacje z odstępczymi królami Izraela. Werset trzydziesty i trzydziesty pierwszy. Popatrzmy. Jehu zaś przybył do Jezreel. Gdy dowiedziała się o tym Izabel, podbarwiła szminką swoje oczy, upiększyła sobie głowę i wyglądała przez okno. A gdy Jehu wjechał do bramy, zapytała: czy masz się dobrze, Zimri, morderco swego pana? Dlaczego Izabel nazwała Jehu imieniem Zimri? W liście do Tiatyry w Księdze Apokalipsy pokazana jest właśnie Izabel, która podaje się za prorokinię. I tutaj w tej historii, którą czytamy z drugiej Księgi Królewskiej, Izabel wypowiedziała rzekome proroctwo, bo zadała pytanie, czy masz się dobrze, Zimri, morderco swego pana?
Pierwsza Księga Królewska przedstawia Zimriego, który panował najkrócej wśród królów izraelskich, bo panował tylko siedem dni. I on uknął spisek przeciwko królowi Eli, zabił go i sam obwołał się królem. Ale naród wybrał na króla Omriego. I gdy Omri ruszył z wojskiem przeciwko Zimriemu, zamknął się on w zamku i podpalił go i w taki sposób skończył życie. I wtedy królem został Omri. Dlatego właśnie Jehu zabił króla Jorama i przyjechał, aby zabić teraz Izabel, jego żonę. To właśnie z tego powodu Izabel przepowiadała Jehu, że jest zwykłym buntownikiem i skończy jak Zimri. Ale proroctwo Izabel było proroctwem fałszywym, ponieważ Jehu, zabijając ród Ahaba, wypełniał wolę Bożą. Pan Bóg dał Jehu za to długie lata panowania, ponieważ, jak mówi historia biblijna, Jehu panował dwadzieścia siedem lat jako król. Tak więc Izabel występuje tutaj w tej historii jako fałszywa prorokini. I teraz werset trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci przeczytajmy. Jehu zaś, zwróciwszy się twarzą ku oknu, tam gdzie stała właśnie Izabel, zawołał: kto ze mną trzyma, kto? Wtedy wyjrzeli ku niemu dwaj czy trzej eunuchowie. A on zawołał: zrzućcie ją! Wtedy oni ją zrzucili, a jej krew obryzgała ścianę i konie, które ją stratowały. I dalej od trzydziestego czwartego wiersza Biblia mówi tak. On zaś wszedł, a najadłszy się i napiwszy, powiedział: rozejrzyjcie się za tą przeklętą i pochowajcie ją, wszak to córka królewska. A gdy poszli, aby ją pochować, znaleźli z niej tylko czaszkę, nogi i dłonie. Powrócili więc i donieśli mu o tym. A Jehu rzekł: to jest spełnienie słowa pańskiego, które wypowiedział przez swego sługę Eliasza Tiszbitę tej treści. Na polu jezreelskim psy pożrą ciało Izabel, a zwłoki Izabel będą jak gnój na powierzchni roli, na działce w Jezreel, tak iż nie powiedzą już, to jest Izabel. A więc Boże proroctwo wypowiedziane przez proroka Eliasza wypełniło się w stu procentach.
Kiedy patrzymy na tę historię w wymiarze symbolicznym, w wymiarze czasów końca, to okazuje się, że w czasach końca będzie szczególna uczta dla ludzi posłusznych Bogu, którzy będą zabrani do nieba i zasiądą właśnie za stołem z Abrahamem, Izaakiem, Jakubem. Ale również Biblia mówi o uczcie dla zwierząt polnych i ptaków, które będą jeść ciała niepobożnych, którzy zginą podczas powtórnego przyjścia Pana Jezusa. Chociaż dla niektórych może się to wydawać czymś odrażającym, ale Biblia wyraźnie to przepowiada. Działalność króla Jehu wskazuje na Pana Jezusa Chrystusa przy Jego powtórnym przyjściu, aby mógł odłączyć sprawiedliwych od bezbożnych i dać każdej z tych grup odpowiednią zapłatę. Król Jehu, tak jak już wspomnieliśmy, symbolizuje także królów ziemi, którzy w czasach końca nie dadzą się już zwodzić nierządnicy. Wypowiedzą jej posłuszeństwo i zniszczą ją. A więc w czasach końca będzie ten bezbożny system, który otrzymał śmiertelną ranę ze strony świeckich potęg, ale dopiero podczas powtórnego przyjścia Pana Jezusa ten system będzie unicestwiony na zawsze. Pierwsza Królewska, dziewiętnasty rozdział, siedemnasty wiersz zawiera to proroctwo. Kto ujdzie przed mieczem Hazaela, tego zabije Jehu. I właśnie w tej historii dzisiaj widzimy dokładnie to, czego nie dokonał Hazael, dokonał Jehu, kiedy właśnie wykonał Boży wyrok. Król Jehu nie był ideałem, tak jak żaden człowiek, ale ostatecznie zrobił to, do czego powołał go Pan Bóg. Pan Bóg, dając nam tę historię, chce nam pokazać, że nie można w nieskończoność lekceważyć Jego ostrzeżeń. Kiedy posyła do nas wezwanie do skruchy, do pokuty, do nawrócenia, nie możemy w nieskończoność odkładać na później. Nie dlatego, że Pan Bóg nie chciałby czekać na człowieka, ale dlatego, że my nie będziemy już zdolni, żeby podjąć decyzję. Pan Bóg jest otwarty dla człowieka, ale niestety grzech ma to do siebie, że im bardziej w niego wchodzimy, tym bardziej ten grzech owłada nami i tym trudniej jest nam opowiedzieć się po stronie naszego Zbawiciela. Niech Pan Bóg da nam siłę i odwagę, niech da nam też przede wszystkim moc swego Ducha Świętego, abyśmy Jego proroctwa, Jego słowa szanowali i również przekazywali jako ostrzeżenie dla ludzi wokoło nas. Ta dzisiejsza historia jest bardzo drastyczną historią.
Ale ludzie powinni też o tym wiedzieć, co wydarzy się, jeżeli oni zlekceważą wezwania Bożej miłości. Te obrazy bardzo przemawiają do wyobraźni ludzkiej i oby też przemówiły do tych ludzi, którzy w jakiś sposób myślą, że Bóg jest tak wielką miłością, że On nigdy nie ukarze grzechu i zła. Krzyż Golgoty pokazuje nam, że kiedy Pan Jezus umierał, przechodził największe katusze, największe cierpienia ze względu na to, aby uratować nas, grzeszników. I On wziął to wszystko na siebie. Także nikt z ludzi nie musiałby umierać, kiedy mówi nam proroctwo, że jednak będą ludzie umierać z powodu swoich grzechów, bo nie skorzystali z łaski Pana Jezusa, z Jego ofiary na Golgocie. Chwała niech będzie Panu Bogu, że mamy jeszcze właśnie dogodny czas łaski, że możemy sami, jak i ludzie wokół nas, korzystać z tej Bożej wspaniałej łaski. Wykorzystujmy ten czas, aby Ewangelię o Królestwie Bożym można było ogłosić w pełni i abyśmy mogli, tak jak mówi Pismo Święte, kiedy te wydarzenia zaczną się wypełniać, podnieść nasze głowy ku górze i widzieć, że wraca nareszcie nasz Król i Zbawiciel, Pan Jezus. Jemu niech będzie za to wszystko chwała, co nam dał. Amen.
Amen.